Dzisiaj chciałabym dla Was narysować kwiata. W zasadzie to jest kwiat na prośbę Sylwii. I dzisiaj troszeczkę będzie elektronicznie, bo rysuję na tablecie. Jak narysować, słuchajcie, bardzo szybko i prosto fiołeczka. Fiołki kojarzą się z takimi leśnymi fiołeczkami najbardziej. Chociaż fiołków jest bardzo wiele rodzajów, prawda? Eee, dobra. Rysujemy sobie, słuchajcie, znak nieskończoności. Na górze rysujemy sobie takie ostre serce i kończymy to serce. Dzielimy tak na dwa, żeby powstały takie dwa, dwie łezki. I na dole rysujemy też łezkę. A tą łezkę, jeszcze dodatkowo dolną, wykończamy takim odwróconym serduszkiem i tutaj kółeczkiem. I mamy, słuchajcie, fiołeczek. Fiołeczki mają to do siebie, że mają taką łodyżkę wygiętą, taką. Więc rysujemy łodyżkę, a z, y, listki mają też taki kształt serduszka, więc można narysować takie listki serduszkowe, ale takie bardzo okrągłe. I mamy fiołeczek, najprostszy, jaki tylko jest możliwy. I teraz kolorujemy płateczki na fioletowo, a tutaj ten dolny zrobimy troszeczkę takie odcięcie ciemniejszy i środeczek jakiś jasno-żółty albo o, pomarańczowy weźmiemy. No i listki kolorujemy. O, to jest bardzo szybkie kolorowanie. Zobaczcie, w ten sposób za pomocą y, programu graficznego. Fiołeczek, Sylwia, dla Ciebie i dla wszystkich innych, którzy tak jak ja lubią rysować kwiatki. A gdybyście chcieli poznać takie proste sposoby na narysowanie kwiatków, to zapraszam Was na w w w kropka edu notatki kropka p l ukośnik sklep. Tam znajdziecie e-booka z takimi bardzo prostymi sposobami na narysowanie aż trzydziestu kwiatów. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Wszystkiego rysunkowego. Pozdrawiam. Aga. Edu notatki. Pamiętam, że jeszcze były prośby o szafirka. Szafirka narysujemy następnym razem. Jeśli Wam się podobało i chcecie więcej, to dajcie znać. Wszystkiego rysunkowego.